Hello!
Pierwszy wyjazd po zimie. A czerwiec mamy.
No. Czerwiec, a on dopiero wyjechany.
Zakurzony, zaniedbany.
No. Zobaczcie, jaki zakurzony. Aż wstyd.
Wstyd, to nie jest prawdziwy motocyklista, chopera. Sprzedam! Ale to w innym filmie, bo teraz jest brudny. <laughs>
Nie szkoda ci go sprzedać?
Ładny jest. Szkoda, bardzo szkoda.
Chyba lepiej zostawić. Bo mu nic nie dolega, nie? Nie ma co.
Nic mu nie dolega, bo to jest w idealnym stanie, nie?
No. Oczywiście jeździ sobie tutaj koło domu, nie? Nie jeździ, bo jeździ bez kasku, ale
Nie próbujcie tego w domu.
nie próbujcie właśnie.
Tylko na dworze.